Zastanawiałeś się kiedyś, co sprawia, że niektóre osoby mają trudności z odnalezieniem się wśród innych ludzi? Co powoduje, że wybierają oni samotność zamiast towarzystwa? Jak powiedział kiedyś wielki nauczyciel duchowy Budda, zrozumienie cierpienia innych ludzi jest największym darem, jaki możemy im dać. Wybrani to często osoby obdarzone wyjątkowym wglądem, intuicją czy duchowością, które odczuwają wewnętrzne powołanie lub cel ponad to, co zwyczajne. Inkarnują się oni z misją, boskim zadaniem do wykonania podczas swego pobytu na Ziemi, czy to aby szerzyć miłość i współczucie, uzdrawiać planetę, czy też obudzić ludzką świadomość do dostrzegania wyższych prawd. W tym filmie przedstawimy siedem punktów, które charakteryzują to, co odróżnia wybranych od reszty ludzkości. Wyjaśni to nam, co sprawia, że jednostki te często mają trudności z przebywaniem wśród większych grup ludzi. Zanim jednak zaczniemy, upewnij się, że zostawiłeś kciuk w górę pod tym filmem oraz subskrypcję, by móc być na bieżąco informowanym o filmach, które pojawią się w przyszłości. Zaczynamy. Punkt pierwszy. Wrażliwość na energię. Wybrani posiadają głęboką wrażliwość na subtelne energie, które przenikają świat wokół nich. W przeciwieństwie do przeciętnej osoby, której świadomość może być przytępiona przez hałas i rozpraszacze codziennego życia, wybrani są ostro skupieni na wibracjach energii, które przepływają przez wszechświat. W dużych tłumach, gdzie emocje są wysokie, a energie zderzają się i kolidują, wybrani mogą poczuć się przytłoczeni zbyt dużą intensywnością tego, co dzieje się wokół. Jak gąbki nasączone wodą, wchłaniają oni emocje i energię osób wokół nich, bez względu na to, czy są one pozytywne, czy negatywne. To ciągłe bombardowanie bodźcami może być wyczerpujące, pozostawiając ich z uczuciem wyczerpania. Wyobraź sobie wejście do zatłoczonego pomieszczenia i poczucie, że możesz wyczuć emocje każdej obecnej w nim osoby. Wyobraź sobie, że możesz poczuć ich radość, smutki, obawy i nadzieję. Z punktu widzenia wybranych nie jest to tylko metaforyczne doświadczenie, a namacalna rzeczywistość, która może ciążyć na ich duszach. Ich wyostrzona wrażliwość na energię jest zarówno darem, jak i przekleństwem. Z jednej strony pozwala im postrzegać subtelne niuanse ludzkiego doświadczenia z niezrównaną głębią i klarownością. Mogą posiadać intuicyjne rozumienie emocji i motywacji innych, co czyni ich naturalnymi uzdrowicielami, doradcami i przewodnikami. Z drugiej strony wrażliwość ta, jak obosieczny miecz, może również przybrać swoją drugą stronę. Samo napięcie energii, z którym spotykają się wybrani, może być przytłaczające, prowadząc do uczucia lęku, stresu lub nawet fizycznego dyskomfortu.
Aby chronić się przed przytłoczeniem, wybrani mogą instynktownie wycofywać się z zatłoczonych lub chaotycznych środowisk, szukając schronienia i ukojenia w samotności. Ważne jest, aby uznać, że ta wrażliwość na energię nie jest słabością, lecz odzwierciedleniem głębokiego połączenia wybranego z siecią życia, która nas wszystkich łączy. Poprzez szacunek do ich potrzeby przestrzeni i chwil samotności możemy wspierać ich w realizacji ich boskiego celu. Punkt drugi. Wyjątkowy charakter wybranych. Wśród głębokich prawd, które do tej pory odkryli nauczyciele duchowi, znajduje się koncepcja wybranych. Te niezwykłe jednostki nie są jedynie dziełem przypadku, lecz wierzy się, że są oni wybrani przez samego Stwórcę po to, aby wypełnić wyższy cel. To, co odróżnia wybranych, to ich wrodzone połączenie z kosmicznym warkoczem, który przecina wszechświat. Posiadają oni głęboką intuicję, która wykracza poza zwykły instynkt, pozwalając im sięgać po mądrość wieków i postrzegać prawdy, które umykają umysłom większości ludzi. Ta wyostrzona wrażliwość na subtelne zjawiska energii i informacji umożliwia im poruszanie się w złożoności istnienia z wdziękiem i wglądem. Jednak to nie tylko zdolności intuicyjne wyróżniają wybranych, a także ich głębokie poczucie celu. Od wczesnego wieku mogą odczuwać oni głębokie wewnętrzne wezwanie, które popycha ich do poszukiwania swojej prawdziwej życiowej ścieżki. To wewnętrzne przekonanie napędza ich do przodu, kierując ich działaniami i wyborami ku większemu przeznaczeniu. Wybrani często zdają się być przyciągani do duchowych praktyk i ezoterycznej mądrości, starając się pogłębić swoje zrozumienie wszechświata i swojego w nim miejsca. Mogą posiadać dary, takie jak jasnowidzenie, zdolności uzdrawiania czy psychiczną intuicję, których używają do czynienia dobra ogółu i podnoszenia ogólnej świadomości ludzkości. Jednak pomimo wszystkich ich specjalnych cech, wybrani stają również w obliczu unikalnych wyzwań. Ich wyostrzona wrażliwość może uczynić ich podatnymi na negatywne energie świata, a ich poczucie izolacji może się nasilać, podczas gdy walczą, aby znaleźć innych, którzy rozumieją i rezonują z ich prawdą. W istocie wybrani są źródłem światła ludzkości, oświetlając ścieżkę ku jaśniejszej przyszłości swoją mądrością i współczuciem oraz poświęcając się przy tym swojej boskiej misji. Punkt trzeci. Potrzeba samotności. W zgiełku i pośpiechu współczesnego życia samotność często jest niedoceniana i pomijana. Z punktu widzenia wybranych, samotność stanowi nie tylko luksus, a wręcz konieczność. To ich linia życia do zdrowia psychicznego i spokoju w świecie, który czasem może sprawiać wrażenie przytłaczającego i chaotycznego.
Wybrani są głęboko introspektywnymi jednostkami, które prosperują w cichych przestrzeniach swoich własnych umysłów. Cenią sobie oni chwilę samotności oraz traktują je jako okazję do ucieczki od hałasu i rozproszeń zewnętrznego świata i ponownego połączenia się ze swoim wewnętrznym ja. Wybrani traktują samotność nie jako izolację, ale troskę o siebie i swoją energię. To w ich odczuciu szansa na uzupełnienie energetycznych zapasów i ponowne dostosowanie się do swojego wyższego celu. W ciszy samotności mogą usłyszeć szept swojej duszy i otrzymać wskazówki, które daje im wszechświat. Przebywanie przez dłuższy czas w otoczeniu zbyt wielu osób może zakłócić delikatną równowagę ich energetycznego pola, pozostawiając ich wyczerpanymi i niezdolnymi do funkcjonowania w pełni zgodnie ze swoim powołaniem. Ciągłe gwarzenie i aktywność zewnętrznego świata może zagłuszyć głos ich intuicji i sprawić, że utrzymanie wewnętrznego spokoju stanie się wyzwaniem. Temu też wybrani często poszukują cichych, odizolowanych miejsc, gdzie mogą uciec od wymagań codziennego życia i komunikować się ze swoimi myślami i uczuciami, czy to podczas samotnego spaceru w naturze, w cichym kącie swojego domu, czy też na odosobnionej ścieżce w górach lub lesie. Te chwile samotności stanowią w ich oczach świętość. W samotności wybrani znajdują klarowność i inspirację, których potrzebują, by poradzić sobie z złożonościami istnienia z wdziękiem i mądrością. To tam ładują swoje baterie oraz zbierają siłę, by kontynuować swoją podróż, jasno świecąc w świecie, który szczególnie w dzisiejszych czasach desperacko tego potrzebuje. Następnym razem więc, gdy zobaczysz wybranego odchodzącego w samotność, pamiętaj, że nie jest to znak słabości czy wycofania, a potężny akt dbałości o siebie i całe otoczenie. Szanując ich potrzebę samotności, możemy wesprzeć ich w realizowaniu ich boskiej misji oraz przynoszeniu pokoju i harmonii do świata, który nas otacza. Punkt czwarty. Głęboka empatia. Empatię często opisuje się jako zdolność do rozumienia i dzielenia się uczuciami innych. W umysłach wybranych wykracza to jednak daleko poza zwykłe rozumienie. To wszechogarniające doświadczenie, które pozwala im odczuwać emocje innych z intensywnością, która może być zarówno piękna, jak i ciężka. Wybrani obdarzeni zostali głęboką wrażliwością na stany emocjonalne osób wokół nich. Mogą oni wejść do pokoju i natychmiast wyczuć nastrój, łapiąc subtelne sygnały i wibracje, które inni mogą przeoczyć. Ta wyostrzona empatia nie jest czymś, co mogą wyłączyć lub zignorować. To fundamentalny aspekt ich istnienia.
Z jednej strony ta głęboka empatia jest darem, który pozwala wybranym łączyć się z innymi na głęboko osobistym poziomie, budując więzi współczucia i zrozumienia, które przekraczają same słowa. Mogą być oni naturalnymi uzdrowicielami i doradcami, przyciągniętymi do zawodów, w których mogą służyć innym, łagodząc ich cierpienia oraz przynosić pociechę tym, którzy jej potrzebują. Z drugiej strony jednak empatia ta może być również ciężarem. Wybrani mogą się poczuć przytłoczeni przez ogromną intensywność emocji, z jakimi się spotykają, zwłaszcza w środowiskach, gdzie panuje negatywność lub dysharmonia. To tak jakby być uwięzionym w fali emocji bez widocznego z niej wyjścia. W tych chwilach wybrani mogą mieć trudności z utrzymaniem własnej równowagi emocjonalnej, czując, że toną w morzu emocji innych. Mogą internalizować oni ból i cierpienie tych wokół nich, biorąc na siebie ciężar świata, jakby był on ich własnym. Temu też tak istotnym jest, aby wybrani ustalili zdrowe granice i praktyki, aby chronić swoje własne samopoczucie emocjonalne, czy to poprzez medytację, prowadzenie dziennika, czy szukanie wsparcia u bliskich. Powinni oni priorytetowo traktować dbałość o siebie, aby móc kontynuować służbę innym z współczuciem i wdziękiem. Z perspektywy wybranych, głęboka empatia jest zarówno błogosławieństwem, jak i przekleństwem. Pozwala ona budować im głębokie połączenia z innymi i wywierać pozytywny wpływ na świat, ale również wymaga od nich nawigowania przez złożoności ludzkich emocji z troską i uważnością. Punkt piąty. Harmonia z wyższym celem. Wybrani traktują samotność nie tylko jako sposób ucieczki przed chaosem świata, ale również świętą przestrzeń, w której mogą komunikować się z boskością i zharmonizować się ze swoim wyższym celem. Z dala od rozproszeń codziennego życia znajdują oni klarowność i inspirację, których potrzebują, aby spełnić swoją wyjątkową życiową misję. Wybrani napędzani są głębokim poczuciem celu, które przekracza zwykłe pragnienia i ambicje ego. Czują oni życiowe wezwanie do czegoś większego niż oni sami. Wezwanie do boskiego zadania, które kieruje każdą ich myślą i działaniem. Aby jednak mogli oni w pełni przyjąć do siebie ten wyższy cel, muszą najpierw uciszyć hałas zewnętrznego świata i posłuchać szeptów swojej duszy. Samotność otwiera wybranym drogę do tego, by mogli to uczynić. W chwilach cichej refleksji mogą dostroić się oni do częstotliwości wszechświata i otrzymać wskazówki oraz spostrzeżenia, które pomagają oświecić ich ścieżkę. Czy to poprzez medytację, modlitwę, czy po prostu spędzanie czasu na łonie natury, wybrani tworzą przestrzeń do wpuszczenia boskości, by ta mówiła do nich w sposób subtelny, ale zarazem głęboki. W samotności wybrani mogą zrzucić warstwy uwarunkowań i społecznych oczekiwań, które często przyćmiewają ich osąd i zaburzają połączenie z ich prawdziwym życiowym celem.
W takich momentach mogą oni ponownie połączyć się z esencją swojego bytu i przypomnieć sobie powód swego istnienia. Jednak harmonia z wyższym celem nie polega jedynie na otrzymywaniu wglądów i inspiracji, lecz także na podejmowaniu działań zgodnie z otrzymanymi wskazówkami. Samotność upoważnia wybranych, by odważnie wkroczyć w swoją prawdę i żyć życiem z integralnością i autentycznością, wiedząc, że spełniają oni swoje boskie przeznaczenie. Ostatecznie samotność nie jest celem, lecz podróżą. Podróżą odkrywania samego siebie, samoświadomości i samorealizacji. To podróż, którą wybrani podejmują raz za razem i która prowadzi ich oraz świat w kierunku większego dobra. Punkt szósty. Jakość ponad ilość. W świecie, który często mierzy sukces i szczęście ilością połączeń i posiadanych dóbr, wybrani wyznaczają w tym wszystkim własny rytm. Nie chodzi im o to, ile mają przyjaciół, czy jak dużo bogactwa gromadzą. Chodzi o głębię i autentyczność ich relacji i doświadczeń. Wybrani doceniają bogactwo płynące ze znaczących połączeń. Cenią oni szczerość, wrażliwość i wspólne wartości ponad powierzchowne uprzejmości i błahe rozmowy. W ich oczach pojedyncza, szczera rozmowa z pokrewną duszą może być bardziej pożywna niż dziesiątki lub setki interakcji, które odbywają się jedynie na płytkim poziomie. Ten priorytet jakości ponad ilością obejmuje wszystkie aspekty ich życia. Wybrani dążą do głębi i treści we wszystkim, co robią, czy to praca, hobby, czy też duchowe praktyki. Nie zadowalają się oni jedynie powierzchownością życia. Pragną zaś głębi i znaczenia we wszystkich doświadczeniach. W rezultacie wybrani mogą mieć trudności w nawiązywaniu kontaktu z osobami, które nie podzielają ich wartości czy duchowego światopoglądu. Mogą czuć się nieswojo w społecznie przyjętych normach, w których przeważa powierzchowność, wybierając tym samym towarzystwo podobnie myślących osób, które podzielają ich pasję do prawdy i autentyczności. Połączenia te służą jako kotwice, zagnieżdżając ich w czasach niepewności i dostarczając wsparcia i zachęty w trudach, jak i radościach życia. W świecie, który często ceni ilość ponad jakość, wybrani służą jako światła, przypominając nam o sile i pięknie płynącym z kultywowania autentycznych relacji i życia z autentycznością i integralnością. Poprzez podążanie ich śladami, priorytetując jakość ponad ilością w naszym własnym życiu, również możemy doświadczyć bogactwa i satysfakcji płynących z głębokich, znaczących połączeń. Punkt siódmy. Samozachowawczość. W świecie, który często wydaje się przytłaczający i chaotyczny, obserwacja samego siebie staje się w odczuciu wybranych kluczowym elementem. Samotność służy jako schronienie, święta przestrzeń, gdzie mogą się oni wycofać od wymagań, które stawia im świat zewnętrzny i przeznaczyć tym samym czas na pielęgnację swojego własnego wnętrza. W rozumieniu wybranych samotność nie jest luksusem, ale koniecznością.
To narzędzie niezbędne do ochrony ich energii i utrzymania dobrej kondycji w obliczu ciągłego napływu bodźców, które bombardują ich na co dzień. W samotności mogą uzupełnić oni swoje zasoby energetyczne, naładować duchowe baterie i ponownie połączyć się z esencją swojego bytu. Samozachowawczość wykracza jednak poza fizyczny i emocjonalny dobrostan. Chodzi w tym również o ochronę ich duchowej integralności. Wybrani są bardzo świadomi delikatnej równowagi między światłem a ciemnością, pozytywnym a negatywnym, która przenika wszechświat. Rozumieją, że ich energia jest cenna i musi być chroniona przed siłami, które dążą do jej wyczerpania lub osłabienia. W samotności wybrani mogą stworzyć wokół siebie ochronną bańkę, barierę, która osłania ich przed negatywnymi energiami i wpływami, które obfitują w dzisiejszym świecie. Mogą praktykować oni medytację, modlitwę lub pracę z energią, aby oczyścić i zharmonizować swoją aurę, zapewniając, że pozostają w zgodzie z najwyższymi wibracjami miłości i światła. Samozachowawczość nie polega jednak tylko na wycofywaniu się ze świata. Chodzi także o ustanowienie zdrowych granic i praktykowanie dbałości o siebie we wszystkich obszarach życia. Wybrani mogą priorytetowo traktować działania, które odżywiają ich ciało, umysł i ducha, takie jak spędzanie czasu na łonie natury, angażowanie się w działania kreatywne lub otaczanie się pozytywnymi wpływami. Ostatecznie samozachowawczość to akt miłości własnej oraz uznanie wrodzonej wartości i godności duszy. Honorując swoją potrzebę samotności i priorytetowo traktując swój dobrostan, wybrani umożliwiają sobie jasne oświetlanie świata, który tak bardzo potrzebuje ich mądrości i współczucia. Podsumowując, standardowo chciałbym zostawić Cię z pytaniem, nad którym się chwilę zastanowisz. Oto ono. Odnosząc się do punktów wymienionych w tym filmie, jak często w swoim życiu zdarza się Tobie spotykać wybranych? A być może to Ty identyfikujesz się jako jedna z nich. Koniecznie podziel się tym z innymi w komentarzu na dole. Jeżeli dotrwałeś do końca naszej podróży, napisz w komentarzu to zdanie. Świadomie kroczę przez swoje życie. Podziel się swoimi spostrzeżeniami oraz nie zapomnij zostawić subskrypcji, by na bieżąco być informowanym o nowych filmach. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyczynić się do rozwoju tego kanału, wspieraj nasz kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Dołącz też do naszej darmowej grupy na Facebooku, klikając pierwszy link w opisie tego filmu i pamiętaj, wszystko co mamy jest teraz.